Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku mytimeatportia. To jest mój 100. odcinek. Naprawdę nie sądziłam, że dotrwam aż do 100. odcinka. W ogóle co mi tu robi ta maszynka? Nie mam pojęcia. Mniejsza z tym. Jakie zbiorowisko my tu mamy. Patrzcie, patrzcie, nawet kotek się chce ze mną spotkać. Fajny ten kociak. A tu biegnie Arlo.
Hello.
Chcesz się ze mną spotkać? Dobra. Dam ci coś. Dam ci to. Powiem, pokaż mi, co tym razem mi powiesz. Może się przespał z tą myślą, zastanowił się, może zmienił zdanie.
I have strong feelings for you as well. I don't know how to express myself right now.
<laughs> Okej, czyli tak. Przyjął nasze... O, chce mieć z nami randkę. Zagadajmy.
Be careful when I'm not around. It hurts me too when I see you injured.
O, jak słodko. No to co? Moja postać ma chłopaka. Interakcję później, ale jak on proponuje się spotkać jutro, więc się spotkamy o 18:00. Ciekawe, co wymyśli.
Dana said if we didn't wear colorized cloth, she would have trouble figuring out who's who. <laughs>
Racja.
Mr. Musa didn't even miss a beat with that arson event. He told me the next day that he has full trust in the mayor to get the port off the ground and he'll provide full financial support. That's some businessman. Hey. I like working with May. She's so energetic. Before she came along, I was having a hard time keeping up with everything.
Patrzcie, on cały czas nosi te słuchawki, które mu dałam.
See you.
Nice.
Hi. There are plenty of rules for fishing. Each time.
Dostaliśmy list od Alberta. Aha, Coś potrzebuje od nas. Parę rzeczy na te gorące źródła, czy jak to tam nazwać. Okej, no problem. Zaraz się tym zajmiemy. Wezmę sobie rzeczy, które mi tutaj Ak podrzucił. Wow, dużo tego. Odłożę też to wszystko. I podskoczę sobie do research, nie do research center, tylko do do gildii, bo chcę dostać lepsze zadanie niż ma Higgins. Od pana doktora mamy flower carpet.
On chce flower carpet, a tutaj steel frame'y. Myślę, że steel frame'y to też nie jest zły pomysł i byśmy troszkę podbili punktów u Pauliego.
Hello. Skincare is a basic.
Tak się zastanawiam, że nie zaczęliśmy od nowa, co? Tylko mamy cały czas... <gasps> O kurczę, od nowa! Od nowa! To ja się muszę bardzo starać teraz. <gasps> Ojoj. Muszę podejść do Research Center, ale wpierw sobie wezmę te dwa steel frame'y, ale zbiorowisko pod moim <laughs> domem, jak to wygląda. Dwa steel frame'y. Wiedziałam, że je mam. I loudspeaker. Ja nie wiem, czego czasem gdzieś nie mam. Nie, ja go chyba oddałam do muzeum, mi się wydaje. Tu jest loudspeaker. Klikamy. Brakuje tylko dwóch copper coil. Zaraz to zrobimy. Proszę bardzo, poproszę o loudspeaker. Już się nam krawci i będzie to trwało 43 minuty. No problem. Mam coś nowego? Też nie. Więc lamę wezmę sobie. A, jeszcze miałam zwierzątka ogarnąć. Ogarnę zwierzątka i podlecę tam do Petry.
If Toddy was a man, he should have tore down that warehouse with his bare hands.
<laughs>
Hey!
Ej. Proszę bardzo. Oj, dostałam broszkę. Fajnie.
Once I said I want.
Paul jest okej. O, cześć Edith.
Merlin, you are making the same mistake as the people of the Age of Corruption did. I forbid you from starting this monster back up.
Forbid me? How can we learn not to make mistakes of the past if we are not allowed to learn from the past?
Will you guys calm down?
This thing is too dangerous. It would be better for everyone if it was just destroyed.
That's enough, Lee! Leave or I'll tell the mayor you are disturbing our work here.
This isn't the end of this.
Oh, you're here.
What was that about?
Lee heard about the robot and came to vent his thoughts. The church dislikes everything from the past, but when they see what this robot can do, yes, I think even Lee will accept it. Do you think you can help me with the repairs? I have a few blueprints that might work, but not the tools.
Okej, damy radę.
That's the spirit. You know, there aren't many people enthusiastic about the relics from the old world. It's good to have someone on my team, other than Petra, of course. Anyway, here is the craft recipe for your work table. Make sure you get them just right.
Jasne, że tak.
So this Mr. Musa said he's a big sponsor of the Atara Research Institute. I suddenly like him a lot more.
<laughs> Niejasne. Petra?
You need a water pump and a water heater for the hot springs inn? The powered pump shouldn't be a problem, since Portia already uses one for its water supply. We'll see about the heater. I'll need 5 data disks to help me with the research.
Jasne, bierz te płyty.
Great job. I'll get started on the research right away. Hello?
Jeszcze się przywitam.
If you find anything of value from the old world, please donate it.
Tak, tak. Wiem, że muszę wam dać rzeczy. Mamy dużo zadań do zrobienia. Wskakuję na moją lamę i skorzystam z Didi Stopu, podskoczę sobie do portu. I zrobię małe zakupy, o ile da radę. Tak, tak jak myślałam, czyli nowe chipy są po prostu... Sklep jest uzupełniany raz na dobę. Potrzebuję jedną sztukę. Tak też kupię. Do czego to jest w ogóle potrzebne? Nie jest nawet napisane. Loudspeaker już jest zrobiony, więc też go biorę do siebie. Na chwilę zejdę z lamy. Ta broszka dodaje nam 15 staminy. <clears throat> Dosyć sporo. W ogóle jak ona wygląda zamiast tego na przykład? No ładnie wygląda. Ale... Znikło mi to. Ale jednak wolę... A tak. Choć broszka ładna. Mamy książeczkę. Activation Chip. I muszę go skrafcić dla Merlin. Nie, <laughs> nie wierzę. Ej, a AI chipsety są potrzebne. <clears throat> Czyli będę musiała się wrócić. Dobra, i tak będę wracała na ten. Jeszcze potrzebuję, co ja potrzebuję? Simple Circuit.
You have what we need? Let me have it.
It says, to the most beautiful and the most charming lady, Madame Aurora. Greetings and best wishes to you and your endless elegance. This is the newest product from the Xander Company, the Uplifter.
Wow.
You could adjust your face features easily and freely by the tap of your fingers. I sincerely wish you a happy 25th birthday and hope you enjoy our gift. End preface.
<laughs>
Please enter the password.
O.
This must have been a birthday gift. Whatever this uplifter is, it must still be in good quality inside this safe box.
Wasn't Madame Aurora supposedly the most beautiful woman back in the old world? I read about her in The Last Dawn, and it says people who pursued her could line up from here to another planet. I wonder what the password is.
Jej dzień urodzin może?
That makes sense. Since this is a birthday gift, then the password must be related to her. Petra, are there any lines in that book mentioning the lady's birthday?
Yes, there was a whole section about how magnificent her coming-of-age ceremony was. I think it was the 15th of summer. Supposedly, 10,000 people showed up for the party. I always thought the author was just making it up.
O kurczę. No to była duża impreza urodzinowa.
What a strange-looking relic.
O!
We should be grateful that we found something like this. It's not often we have the privilege to see an undamaged machine from the old world.
From the description earlier, maybe it's a machine that can change a person's face.
I'll show this to Dr.
Ojojoj.
Zhu and see what he thinks. If there's a use for it, I'll let you know. Good work.
<laughs> No, ciekawie, ciekawie. Dokończę zadanie dla Todiego. Ale lamie naszej powiemy, żeby sobie poszła do domku. A, miałam jeszcze chip kupić. I lecimy na Starlight Island.
Gdzieś tu miałam postawić ten cały loudspeaker. O, chyba tutaj. Czy te ptaki w ogóle mnie będą atakować? Nie mam pojęcia. I grzybek. Go idzie zabrać? Jestem ciekawa. Dobra, montujemy. Z tym kokosem w rękach. Seafood noodles dostałam. Jaki ma wąsik. O kurczę. Takie się rzuciły na owoce. <laughs> Ta muzyka, co jest w tle, ja jej nie dałam. To jest muzyka z gry.
Maybe I'll need to ask Petra for help first.
On też ma jeszcze do mnie zadanie. Uciekł przede mną. Nie uciekaj. Nie uciekaj i nie znikaj.
Hello? Got some great catches today.
Zdecydowanie widziałam nad jego głową żółty wykrzyknik, więc nie wiem, o co chodzi. Ok, loudspeaker jest. Teraz popatrzcie, ja tutaj mam takie rzeczy jak ten grzybek, którego zarąbać chyba nie mogę. Próbuję może siekierą? Nie, nic nie idzie z nim zrobić. Mamy taki koralowiec. Coś z tymi rzeczami zrobić w ogóle? Nie. Nic nie idzie z tymi rzeczami zrobić. Wezmę sobie mieczek w rękę. Teraz tak. Wyspa nie jest duża. W sumie to się cofam bardziej, więc pobiegnę w tą stronę, czyli w stronę ptaszków. Staram się je troszkę ominąć.
Bo kurde, weszłam kawalutek w wodę. To mnie cofnęło. Koralowce. Myślałam, że mnie atakuje. Serio, <laughs> się wystraszyłam. Będę umie przejść? Chyba nie. Przejdę po prostu tędy. Jak widać, mnie nie atakują. Czy ten koralowiec mogę zebrać? Czy co to jest? Nie, niestety nie. Myślałam, że mogę, bo jest jakiś taki inny zupełnie. Ale jednak nie. Tu w ogóle cokolwiek idzie znaleźć też? <gasps> Skrzynkę. Super. Teraz sprawdzam dalej, co tu jest na tej wyspie. Może jeszcze jakieś skrzynki się pojawią. Może gdzieś tam na górze, jeszcze nie wiem. Całkiem fajna ta wyspa, taka egzotyczna. Nie pogardziłabym domkiem na takiej wyspie. O, skrzynka. A tym razem dostaliśmy te uszka, kocie uszka, które można dostać w sklepie w porcie. Zerknę w ogóle, co one mi dają. Plus 5 do defensa, czyli słabiutko, ale przymierzyć mogę, prawda? To jest jako czapka, czy jako dodatek? Jako dodatek. Aha, Freya mi tutaj szaleje. Czapka jak zdejmę, tak wygląda moja postać. Tym. A, nie widać. Zakładam z powrotem moje rzeczy. Tu muzyka gra. Tu sobie są ptaszki. Ja jeszcze zerknę, czy potrafię wejść tutaj do środka. Nie, nie potrafię. Może na razie nie potrafię, a może w ogóle nie będzie można tam wejść. Troszkę szkoda. Jest jeszcze jakiś budynek? Tu jest, ale nie wiem, czy tam jest jakieś wejście do niego. I wracam.
Hey! Have you ever wondered who delivers our mail? It's always there first thing in the morning. I asked the mayor about it, but he wouldn't give me a serious answer.
No, sama jestem ciekawa, kto.
Bye!
Bye. Mamy rzeczy, które nam Ak pozbierał. O, dynie nam urosły. I patrzcie, on posiał coś nowego? Nie, nie posiał. A szkoda. Zaraz mu tam dorzucimy coś nowego. A teraz żegnam się. Do następnego razu. Na razie. Pa, pa!